Dubno. Miasto w obwodzie rówieńskim, położone 50 km od Łucka i 50 km od Równego, historycznie należące do Wołynia. W XVI wieku należało do ordynacji Ostrogskich, którzy wznieśli tutaj zamek, w XVII wieku przekształcony w nowoczesną twierdzę. Miasto wówczas było prywatnym miastem szlacheckim Lubomirskich, gdzie posiadało więcej mieszkańców niż stołeczny Łuck. Po pierwszym rozbiorze Polski przeniesiono tutaj kontrakty ze Lwowa, kontrakty, czyli zjazdy szlachty. Był to zjazd szlachty z południowo-zachodnich ziem polskich, tak zwane kontrakty dubieńskie. Gościły one wówczas około 30 tysięcy gości, kupców, szlachty i gości zagranicznych. Po wybuchu II wojny światowej tereny te znalazły się na terenach Rosji Sowieckiej, gdzie założono obóz jeniecki, w którym polskich jeńców traktowano w sposób wyjątkowo brutalny i nieludzki. Po zajęciu tych ziem przez Niemców nastąpiły wypadki rzezi wołyńskiej i uchodźcy z tej rzezi znaleźli schronienie w Dubnie, gdzie Niemcy pozwolili im nawet na założenie samoobrony. Niestety w lutym 1944 roku uchodźców tych wywieziono w głąb Rzeszy na przymusowe roboty. Obecnie w Dubnie warto zwiedzić Pałac Lubomirskich oraz pozostałości fortecy. Dziękuję bardzo.